Cześć kochani, witajcie, rolly z tej strony, portal sega-sky się kłania po raz kolejny. Witam was o poranku, mam nadzieję, że kawa sobie została już wypita, ja sobie właśnie kończę i zaczynamy. Dziś będziemy testować Ranger Mission.
Ranger Mission.
Przepraszam, że tak od razu zacząłem z kopyta, ale tutaj w tym momencie tak naprawdę gra bardzo szybko wystartowała z intro. Jeżeli chodzi o tę grę, będzie to gra na pistolet, na guna, dokładnie. Natomiast samego pistoletu w domu nie mam, więc pokażę wam po prostu pokrótce dema, taki zwany Attract Mode i zobaczymy, jak to wygląda w praniu. Później trochę odpalę grę, tam po prostu sobie będzie się to działo niezależnie ode mnie, czy ja będę strzelał, czy nie. Zobaczymy po prostu, jak to wygląda graficznie, systemowo. No i mam nadzieję, że gra się wam spodoba, aczkolwiek pamiętajcie, na, aktualnie na joypadzie, na kontrolerze w nią nie zagracie. Jeszcze też słów kilka o porcie. Tu oczywiście standardowo za port odpowiadał Megavolt osiemdziesiąt pięć. Nie wiem, jak mu się to udało sportować i jak udało mu się zrobić, żeby ta gra współpracowała z pistoletem. Natomiast potwierdził, że sam go nie ma, ale kilku graczy testowało i podobno działa.
Twelve o'clock! Where did the tank come from? Hurry up and destroy the tank. Roger that.
Destroy the tank, czyli musimy zniszczyć czołgi. Widzę, że nie ma szczypania. <laughs> Zarówno jak i czołgi, tak i ludzie dostają z bazuki. <laughs> Nie no, oczywiście sobie teraz żartuję, ale tak to wyglądało oczywiście. Natomiast z tego, co zauważyłem, gra ma podział na różne misje, które zawierają też właśnie różne bronie, a to misje snajperskie, a to tak właśnie z standardowym karabinem, a tu gdzieś lecimy samolotem, a to gdzieś robimy jakiś tutaj najazd na jakąś bazę. Także zawsze się coś dzieje, nie zawsze jest to taka stricte bezmózgowa strzelanka, gdzie po prostu walimy celowniczkiem. Tutaj autorzy chcieli troszkę, jakby to powiedzieć, odświeżyć sam system i troszkę nam tutaj to pokombinowali, troszkę to pomieszali. Dzięki temu wyszła naprawdę fajna, ciekawa pozycja, troszkę taka inna niż standardowe Virtua Cop czy House of the Dead, klasyki znane z Dreamcasta i z automatów arcade.
Ranger Mission.
Jeszcze troszkę właśnie polecimy sobie z tym Attract Mode, z tym demo. Zobaczymy jeszcze z jedną misję. Są, szkoda, że są bardzo krótkie, bo naprawdę można byłoby je troszkę wydłużyć, aby gracz mógł obczaić więcej z systemu. Nie wiem, kto jest autorem, deweloperem, natomiast wydawcą po raz kolejny jest tutaj sammy. Aktualnie już część Sega Sammy. Czyli tak naprawdę Sega ma, można powiedzieć, prawa do tego tytułu, gdyby chciała go sobie odnowić, czy ewentualnie wydać jakiś remake, remake.
Ten filmik nie będzie jakoś bardzo długi, dlatego że właśnie mam tutaj utrudniony poziom sterowania. Zresztą zaraz sami zobaczycie. Mam nadzieję, że Megavolt z czasem zmodyfikuje tutaj tą grę tak, aby działał, działała pod kontrolerem. Niestety też tam ustawienia z Demula i taki, jakby to powiedzieć, program, który wykonuje konwersję tych ustawień, no niestety tutaj nie pomaga aktualnie.
The name of this strategy is Indomitable Will. Release the occupied U S Embassy safely. Let's split up. You rappel down the wall. Move out. Go down! You must liberate the hostages and vanquish the enemy.
No, tutaj jak widzicie, nawet sam lektor, speaker, czy jak to tam go nazwać, mówi o różnych celach zadań. Tutaj na przykład mieliśmy właśnie między innymi też również ochronić zakładników. I też była po raz kolejny użyta inna broń. No poczekamy jeszcze do jednego etapu, aczkolwiek jak wspomniałem, no są tak krótkie, że no naprawdę nic nie idzie z tego dokładnie zobaczyć. Raptem kilka strzałów, kilka rzutów broni, kilka ewentualnie jakiegoś tam rodzaju ekwipunku i niestety kończy się pokaz, pokazówka demo. No i oczywiście, jak się domyślacie, jest to port z Atomiswave. Na konsolę Sega Dreamcast oczywiście.
Ranger Mission.
Co do samego pistoletu, pamiętajcie też również, że starsze guny, nie tylko do Dream, od Dreamcasta, ale też również od innych konsol, nie działają na telewizorach L C D, L E D i tak dalej, tylko aktualnie wspierają telewizory C R T, czyli te stare monitoro, monitory starego typu, kineskopowe można powiedzieć. Jest jakiś mod bodajże, który pozwala zmodyfikować pistolet tak, żeby działał na ekranie zwykłego, standardowego, obecnego, obecnej generacji telewizora. Natomiast z tego co kojarzę, to był chyba na portalu D C Mods i jest dość drogi. Ale możecie sami sprawdzić, możecie też poszukać na internecie. No ja, jeżeli chodzi o wszelkiego modyfikacje, mogę tylko coś przylutować, ewentualnie odkręcić śrubki. No, jestem zdecydowanym fanem, miłośnikiem opcji plug and play, czyli wkładaj, graj i zapominaj o wszelkich rodzaju spawaniach, wierceniach, cięciach, lutowaniach, cynowaniach i tak dalej. O, misja śnieżna, bardzo fajnie. Grafika jest całkiem przyjemna, tła też ok.
Roger that.
Incoming!
No można byłoby fajnie naprawdę postrzelać sobie w tą grę.
Incoming!
Tym bardziej, że takich shooterów stricte właśnie na pistolet no zawsze nie ma za dużo. My mamy Confidential Mission, mamy Virtua Cop, czyli taką konwersję bardziej z Saturna, The House of the Dead, no i to tak naprawdę właściwie wszystko. A, jeszcze jest Dead Crimson, Dead Crimson O X i tak dalej, tam są chyba dwie części, które działają. Jest też jakaś wersja Homebrew, jedna gra, którą można też ściągnąć na naszym portalu. I co, coś jeszcze wspiera? Był jakiś bonus chyba w jakiejś grze, to też znajdziecie na naszym portalu ewentualnie. No dobra, spróbujemy to odpalić, bo już nie pamiętam, czym to się dokładnie wkładało żetonik i jedziemy z tym koksem, zobaczymy. Ej, no zaraz, zaraz, zaraz. A, bo to, kochani, musimy jeszcze włożyć do odpowiedniego kontrolera, bo to nie każdy kontroler działa. Mam nadzieję, że tutaj teraz nic nie uszkodzę, bo to zrobię taki... To był bodajże trzeci port. O, słyszycie memorkę? O, tak jest, musi być gun albo kontroler włożony w trzeci slot.
Select your operation.
Tutaj już niestety nie możemy wybrać etapu, a szkoda. Więc musimy poczekać, aż skończy się czas i automatycznie zostanie wybrany. Tak jak widzicie, drugi gracz ma możliwość też push startu, czyli wciśnięcie klawiszu startu i grania razem z nami. Jest to wymagane w czwartym kontrolerze, z tego co pisał Megavolt, więc jeżeli macie dwa guny, to musicie włożyć je w, czwarty, w trzeci i w czwarty slot w konsoli Dreamcast.
Booting up the simulation.
Jak widzicie, mieliśmy też trasę. Z tego co ja zauważyłem, to tam sobie podążamy
The name of this strategy is Jaguar. Gain control of enemy base and capture the leader.
tą drogą. Powodzenia.
Let's move out.
Mamy też wsparcie, które strzela, zresztą zaraz sami zobaczycie.
Assault rifle.
Mamy teraz standardowy pistolet maszynowy. Zresztą popatrzcie tutaj, no chwilkę wam po prostu pokażę, jak to wszystko wygląda. Konsola będzie przesuwać postacie do przodu, razem ze mną oczywiście, więc coś tam zobaczymy.
Move! Control perimeter and seize the base. Roger that.
No widzicie, tutaj zestrzelili właśnie tych wrogów.
Move!
Ja niestety nie mogę nic na padzie zrobić oprócz takiego czegoś. Nie wiem, co to jest. Pod klawiszem A. Jak widzicie, gra się naprawdę fajnie prezentuje, można byłoby sobie naprawdę miło postrzelać. Nie mam nic do grafiki, taki zupełny standard, nic ponadprzeciętne możliwości D C K, aczkolwiek postacie są dobrze modelowane, mają nawet śmieszne wąsy. <laughs>
We located the enemy base. Get Ready to attack.
No niestety, tutaj na szczęście mamy free play, czyli możemy ładować żetonów do bólu, więc tutaj nie będzie problemu, że wam pokazał troszkę dalej tych etapów.
Sniper rifle.
Jak widzimy, tutaj mamy już możliwość snajperki.
Snipers, be ready. Take your time. Aim it well.
Posłuchajmy trochę dźwięku samego. Żeby było jasne, to nie strzelam ja, to strzela to wsparcie mojej ekipy, mojej drużyny. Po prostu czyści wrogów.
Eliminate the reinforcements. After that, storm the base. Roger that.
Z tego co widzę, nie ma takiej klasycznej punktacji. A szkoda. Bo zawsze jakieś tam headshoty, headshoty tego typu zawsze były fajnie punktowane na przykład w Virtua Cop. Tutaj widzę, że chyba jest tylko ilościowo, jeżeli chodzi o wykonanie celu. Czyli ubij jak najwięcej.
Okay. Go ahead. Let's move out. Roger that.
No niestety failed. No, musimy już kontynuować niestety, bo te misje niestety są niewykonywalne przeze mnie, ale zawsze, jak wspomniałem, możemy sobie zobaczyć, co się dzieje.
Submachine gun.
Tym razem pistolet maszynowy.
Move!
No, szkoda, że nie mogę postrzelać. No weźcie ich, sprzątnijcie, kurde, no. O, jest pan z wąsem. Tak jak wspomniałem, nie mam pistoletu. No gun in the stan. <laughs> To widzimy, już mamy też czas płynący dość szybko. Szkoda, że tak powoli troszkę ich sprzątają, no ale to wiadomo, jest to gra, która ma graczowi,
Be careful. They may be still in there.
<laughs> osobie, która wkłada żetony, dostarczyć satysfakcji z zabawy, a nie na tym rzecz polegałaby, aby czyścił to wszystko komputer. Czyli no, tutaj w tym momencie żołnierze sterowani przez konsolę, czy automat.
Move! Watch out! Freeze!
No, chyba tutaj nie zrobimy, nawet nie zmieścimy się w czasie, który powinien być na wykonanie misji e, utrzymany.
Freeze!
Zaraz zobaczymy. Tak, no mamy tutaj time's up w tym momencie. Zobaczymy, co będzie dalej. Czy pozwoli system na przejść kolejnej misji i kontynuację od tamtego momentu, bo tak coś mi się wydaje, że może być różnie, no ale zobaczymy, czy to będzie od początku, czy w ogóle game over. No nie, jedziemy dalej na szczęście, tym razem shotgun.
Shotgun.
No, tych broni jest naprawdę dużo. O, widzę, że jakiś jest tam bonus do zbicia też, czyli światło, które pewnie przyciemni etapy.
Aim at the searchlight before they spot you. Roger that. Incoming!
Yy, troszkę głośniej mogła być też sama muzyka z tego, co słyszę. Tutaj jest bardzo szybkie tempo, widzimy. Nie ma czasu na zastanowienie się. Bodajże chyba jedziemy w tym momencie jakimś jeepem albo samochodem wojskowym. Siedzimy z tyłu na wsparciu. Tak, coś obstawiam. O, zgadza się, coś widzę już nawet tam na dole, jakby kawałek przyczepy, naczepy. Zobaczymy dalej, jak się będzie działo. Hurry, hurry, szybciej, szybciej, chłopcy. Tak, jedziemy z tyłu na pacę. No niestety dostaliśmy <laughs> kolejną rakietnicą. Nie, no gra jest naprawdę bardzo fajna, dynamiczna. No żałuję, że nie mam pistoletu, no ale tak naprawdę musiałbym zrobić tutaj w tym momencie podwójną inwestycję, bo kupno samego właśnie guna. No i druga rzecz to kupno jakiegoś telewizorka, nawet takiego właśnie starszego typu, którego nie mam nigdzie na stanie. Rodzice też moi nie mają, więc ciężko byłoby mi go zdobyć. Nikt z rodziny też również nie ma, więc tu jest ten problem. Może kiedyś się skuszę, może pojawią się też jakieś ciekawe modyfikacje, mm, dużo tańsze. Chciałbym jeszcze sprawdzić, aczkolwiek nie wiem, jak to będzie działało w przypadku pistoletu z adapterem Brooka, Brook Wingman S D. Zobaczymy, czy to będzie działać. Jest, mam takich kilka planów właśnie, żeby potestować to na tym adapterze. Zobaczymy, czy coś będzie się tutaj sprawdzało. I dam wam oczywiście znać, aczkolwiek raczej jest to mało prawdopodobne, żeby to działało. No i cóż, kochani, będziemy sobie powoli kończyć, no bo tak jak wspomniałem, no <laughs> nie ma tutaj za dużej przyjemności z patrzenia się po prostu, jak się przesuwają kolejne etapy, ja też nic nie mogę postrzelać. Aczkolwiek jest to y, roz-, z pełnego, pewnego rodzaju unikatowy filmik, dlatego że nawet z samego automatu y, gdzieś tam no, nie ma za dużo wideo w sieci na temat tej gry. Więc ja z, oczywiście mogę wam ją polecić, bo nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń do niej, jeżeli chodzi o system, jeżeli chodzi o grafikę czy muzykę. Jak widzimy, zero punktów, ranga bardzo słaba, tylko F. Natomiast tutaj chciałem wam powiedzieć, że warto, warto. Jeżeli macie możliwość, macie pistolet, jest to świetny port, nie ma żadnych tutaj, widzę, problemów z graficznych ani muzycznych, wszystko działa bardzo płynnie. No i poza tym shooterów na pistolet nigdy, nigdy za wiele, więc z całego serca wam naprawdę polecam.
Ja oczywiście się już będę z wami powoli żegnał. Mam nadzieję, że gra się wam spodobała. Zapraszam też do kolejnych tutaj filmów, które się będą pojawiały systematycznie na kanałach, nie tylko z automatu Atomiswave i portów oczywiście Atomiswave na Dreamcasta, ale też pewnie co jakiś czas będą się pojawiały również inne gry. Mam też taki mały plan na temat pewnego, jakby to powiedzieć, pewnej serii, która może zadebiutuje, natomiast no, jak sami wiecie, z czasem trochę może być różnie, więc będę to starał się robić w miarę systematycznie, ewentualnie kiedy będę miał troszkę wolnego czasu. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za uwagę, trzymajcie się serdecznie, pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału na YouTubie, dajcie łapki w górę, powiedzcie coś, coś o Waszych ulubionych shooterach na pistolet w komentarzach, zajrzyjcie na Twittera, zaglądajcie na portal sega-sky, no i oczywiście na forum. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.